Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto pleśniak z rabarbarem. Na ciasto będziemy potrzebować trzy szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, dwadzieścia pięć deko masła. Możemy zastąpić margaryną, jeżeli tak mamy takie życzenie. pięć żółtek, dwie łyżki kwaśnej śmietany, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki cukru. Cukier już możemy dać do ciasta. I białka oddzieliłam od żółtek. Żółtka pójdą do ciasta, a białka ubiję z cukrem. Oprócz tego będę potrzebować pół kilograma rabarbaru. Rabarbar pokroiłam sobie w takie cienkie plasterki, łyżkę cukru i łyżkę mąki pszennej. Teraz masło ścieram do mąki. Masło oprószam sobie mąką, tarkę również i ścieram do mąki. Ciasto zarobię. Ciasto się powinno szybciutko zarabiać, bo kruche ciasto nie lubi długiego wyrabiania. I później podzielimy ciasto i na trzy części. Do jednej części dodam łyżkę kakao, jedno zamrożę i będziemy mieli pleśniak z rabarbarem. A rabarbar oprószę cukrem i mąką. Tak, później dam pozostałe składniki. Kruche ciasto zawsze należy schłodzić. Możemy je przygotować wieczorem, a rano sobie po prostu tylko wyłożyć na blachę i upiec. Tak, masło już mam starte i teraz dodaję proszek, śmietanę oraz żółtka i wyrabiam ciasto.
Możemy wszystkie składniki dać do robota i połączyć w robocie, bo jednak wyrabianie to troszeczkę wymaga. A jeżeli mamy robot, robot uruchamiamy i już mamy ciasto wyrobione. Lepiej się ciasto wyrabia na macie, no ale ja sobie zaczęłam wyrabiać na misce. I teraz składniki połączę i podzielę na trzy części. Najmniejszą część zamrożę. Tak, ciasto już mam wyrobione i teraz jedną część dam do kakao, jedną część zamrożę, a największą część dam do formy. Formę mam siedemnaście na dwadzieścia siedem wyłożoną papierem do pieczenia. A to ciasto, gdyby był problem z połączeniem, to należy tutaj dodać łyżkę masła, ale moim zdaniem moje ciasto jest idealne, więc ja nic nie dodaję, tylko wyrabiam i ciasto mamy przygotowane do pleśniaka. A później ubiję pianę z cukrem i będziemy łączyć ciasto. Tak. I tak mam przygotowane ciasto do schłodzenia. Ciasta już mam podzielone. Większą część ciasta wyłożyłam do formy, tak jak wspominałam, siedemnaście na dwadzieścia siedem, a te ciasta mam schłodzone, te zamrożone. I tutaj mam pięć białek, białka pozostały z ciasta. Dodam szczyptę soli i ubiję z cukrem. Tutaj mam pół szklanki cukru i jedną łyżkę mąki ziemniaczanej, a rabarbar oprószę cukrem i mąką. Pomieszam i później wyłożymy na ciasto. Teraz ubijam pianę z cukrem na sztywno.
Pianę już mam ubitą, dodaję mąkę i mieszam. Tak, i teraz już będziemy składać ciasto. Na ciasto, tak jak już wspominałam, wykładam rabarbar. Całą powierzchnię. Tak, ja tym zawsze też posypię. To wchłonie nadmiar soku. I teraz wyłożę pianę. Rozprowadzę. I na tą pianę zetrę ciasto z kakałem. Tak starajmy się, aby ta, to ciasto było na całej powierzchni. Tak, mamy. I wykładam pozostałą pianę. I rozprowadzam po całej powierzchni. I na tą pianę ścieramy ciasto jasne. Tak.
I ciasto będziemy piekli godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach. Pleśniak z rabarbarem powędruje do piekarnika. Też rozprowadzimy ciasto, aby było cała powierzchnia pokryta. I tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika. Pleśniak z rabarbarem. I tak oto wygląda pleśniak z rabarbarem. Wierzch opruszymy cukrem pudrem i ukroimy kawałeczek. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Pleśniak z rabarbarem.